Dlaczego na redukcji, moim zdaniem, nie warto zwiększać objętości treningowej? Często widzę, jak osoby rozpoczynające etap redukcji dokładają sobie cały czas liczbę serii roboczych, które wykonują na dane ćwiczenie, ponieważ spalą wtedy więcej kalorii, przyspieszą spalanie tkanki tłuszczowej i będą miały szybsze efekty. Rolą treningu nie jest jednak maksymalne zwiększanie deficytu, bo za to będzie odpowiadała mniejsza podaż kalorii, czy na przykład zwiększenie aktywności cardio lub kroków. Rolą treningu jest możliwe utrzymanie naszych wyników treningowych z okresu masowego, żeby realnie ilość mięsa, którą wypracowaliśmy we wcze-, we wcześniejszych etapach budowy, była utrzymana na najwyższym poziomie. Zwiększając objętość, ryzykujemy, że jakość naszych serii roboczych będzie niższa i będziemy chcieli to skompensować większą ilością pracy, ale też niepotrzebnie zwiększamy zmęczenie, dlatego jakość naszych serii będzie gorsza, dostarczymy mniej bodźca, zwiększamy zmęczenie i nie jesteśmy w stanie się z tego regenerować, dlatego nagle zamiast progresować, będziemy regresować. Na redukcji redukujemy tkankę tłuszczową, a nie obciążenia i jakość serii.